Czy dworek na dawnym Piotrowie zyska nowe życie? Urzędnicy z tczewskiego ratusza pracują nad przygotowaniem przetargu na sprzedaż tego historycznego obiektu. Przetarg ma odbyć się w połowie roku.
Miasto zamierza dworek sprzedać. W tej chwili trwają prace przygotowawcze do przetargu. Myślę, że przetarg to połowa tego roku. A jest to budynek pięknie położony i w tym roku będzie dookoła zagospodarowany, ponieważ dostaliśmy środki. Piękny park, ścieżki, jakby place zabaw. Przydałby się inwestor, który ten obiekt dobrze zagospodaruje i dla siebie, i dla mieszkańców. Także no, miejmy nadzieję, że to będzie fajne miejsce, które będą odwiedzali mieszkańcy, będą tam może jakieś usługi gastronomiczne czy coś podobnego.
Obiekt był przed wojną siedzibą folwarku, a po wojnie Państwowego Gospodarstwa Rybackiego Piotrowo. Okazały budynek od kilku lat stał niewykorzystany i niszczał. Nie powiodła się próba wynajęcia obiektu, chociaż znalazł się dzierżawca, to nie wywiązał się z umowy i sprawa trafiła do sądu. Urzędnicy liczą, że rozstrzygnięcie nowego przetargu na sprzedaż da mu nowe życie.